Przyjechali robotnicy z Buenaventury. Pracownicy Malkaridy też chcą oddać krew. Podziękujcie wszystkim w imieniu Kamili i jej bliskich. W imieniu nas wszystkich. Idziemy? Coś się stało? Jesteś zdenerwowana. Martwię się o Kamilę, to wszystko. Dlaczego? Czegoś nam nie powiedzieli? Nie mogę zapomnieć widoku Kamili leżącej w kałuży krwi. Wyobrażam sobie, jakie to musiało być straszne. Pani nie było na uroczystości? Nie. Przysięgłabym, że widziałam tam Panią. Musiałaś mnie z kimś pomylić. W tym dniu się przeprowadzaliśmy. Zapewne kamina ci wspominała, że wynajęła nam swój dom. Mówiła o tym, ale nie powiedziała, że już się tam wprowadziliście. Nie było łatwo. Tego samego dnia mieliśmy kłopoty z wodą. Zalało salon. Musieliśmy wezwać hydraulika. Czekaliśmy kilka godzin. Siedzieliśmy cały dzień w domu. Wiesz, że zawsze możesz na mnie liczyć. Dziękuję za zrozumienie. Jesteś nie tylko moim wspólnikiem, także przyjacielem. Powierzam ci córkę. Martwię się o nią. Wolałabym wyjechać z nim. Nie udawaj. Wiem, że za nic byś nie wyjechała. To, że nie chciałam dopuścić do ślubu twojego brata, nie oznacza, że jestem kłamczuchą. Wiem, że chcesz zdobyć Pabla i coś knujesz, ale nie pójdzie ci łatwo. Będę za wami tęsknić, A my za tobą, kochanie. Pożegnajcie od nas Mariana i Pabla. Oczywiście. Zabierz Iliana na basen. Ciepła woda znakomicie rozluźnia. Przestaniesz się martwić o ciocię. Dziękuję za troskę. Idziemy? Baw się dobrze. Wypłacz się. To było straszne. Stawał na przystanku autobusowym. Co się stało? Nie wiem. Zabrał mnie do jakiejś szopy i tam zgwałcił. Nie wiem, kto to był. Nie widziałam jego twarzy. Nie mam pojęcia, kto odebrał mi wszystkie marzenia i nadzieje. Zniszczył mój sen o małżeństwie z Pablem. Nie wiem, dlaczego ktoś tak cię skrzywdził, ale przysięgam, że odnajdę tego White Ducka. Nie chcę, żeby ktokolwiek o tym wiedział. Pablo powinien znać prawdę. Nie musi. Nie jestem jego godna. Ja Jak to zgwałcili ją? Nie mam pewności, ale wszystko na to wskazuje. Muszę odkryć prawdę. Miałeś rację, nie mogę wyjechać. Jak mogę wam pomóc? Będę opowiadał o wyjeździe. Potem coś wymyślisz, żebym został. Zgoda. Nie był to błahy powód do zerwania. Byłbym szczęśliwy, gdyby chodziło o Tolentina. Z serce mi pęka, gdy pomyślę, ile luz ma wycierpiała. Mariano powinien tu być. Pożegnać się z gośćmi zamiast jechać do szpitala. Nic się nie stało. Alberto i Felicia to prawie domownicy. Musisz mi pomóc. Nie podoba mi się, że ugania się za Kamilą Monterde. Dlaczego? Mnie ona odpowiada. A co za mną? No? Sam załatwi tę sprawę. Kamila pochodzi z dobrej rodziny i jest rozwódką. Od kiedy ci to przeszkadza? Nie zachwycałaś się Danielem Monterde? Żałowałaś, że nie ma córek, które by wyszły za Mariana i Jada. Życie spełniło twoje marzenia. Siostrzenica zastąpi córkę. Nie udało nam się znaleźć żadnego Hectora Gutierreza z rozpisem Dionisia Ferrera. A więc to także jest fałszywe nazwisko. Wajda. Nie zrezygnujemy z poszukiwania. Coś znajdziemy. Zanim to się stanie, Natalia będzie przybywała w jego pobliżu. Kiedy pozna jej nazwisko, zacznie podejrzewać, że jest jego córką. Uspokój się. Gutierrez to popularne nazwisko. Ale zgadzam się, że Natalia powinna trzymać się jak najdalej od niego. Nie chcę odejść z ramcza. Nie umiem jej przekonać. Może ja z nią porozmawiam. To na nic się nie zda. Szkoda, że Natalia nie ma chłopaka. Moglibyśmy go namówić, żeby ją przekonał do porzucenia Malkaridy. Że też wcześniej na to nie wpadłam. Na co? Poproszę Andresa. On mi pomoże. Namówi Natalię do odejścia z Malkaridy. Dzień dobry. Jak się ma szefowa? Stan stabilny. Miło, że pytasz. Wszyscy o to pytają. Powtórz im to. Tylko się wykąpię, chwilę odpocznę i zawiesisz mnie do szpitala. Jak pani sobie życzy. Dziękuję za wszystko. Twoja obecność tutaj to błogosławieństwo. Dasz mi znać, jak się miewa Kamila? Oczywiście. Co się stało z Diasem Acosta? Masz wieści? Przez wypadek pani Kamili nie zdążyliśmy porozmawiać. W dniu fiesty dowiedziałem się, że wyjechał z miasteczka. Wsiadł w autobus jadący na północ, ale nie wiem dokąd. Z pewnością uciekł po zabójstwie Juliana. Będzie musiał wrócić. Bądź czujny. Tak jest. Coś jeszcze. Prowadziłem własne śledztwo w sprawie wypadku w zagrodzie. Żaden byk nie zranił kopyta, jak poinformowano panią Kamilę. Dlaczego to zrobiono? Nie wiem. Pastoch, który przyszedł po panią Kamilę, powiedział, że przysłała go jakaś kobieta zaproszona na uroczystości. Przyjechała ciemnoszarym wozem. Odeszła w chwili, gdy byk zaatakował panią Kamilę. Dziwne, że kłamała o chorym byku. Dlaczego chciała, żeby pani Kamila przyszła do koralu? Jak byk się tam znalazł? Ktoś musiał otworzyć bramę. Takie rzeczy tam się nie zdarzają. To Isadora. Przeklęta Isadora, wersja polska.